Cześć, czołem, witam. W tym dodatku pierwszy odcinek z Battlefield Heroes, tak. Ładujemy się. Okej, gramy, gramy. Jedna runda może, bo strasznie długo się przetwarza. Pójdziemy mojego kumpla Assassino. A to nie trudno. To od razu sobie tak normalnie pogramy. Chyba się włączyło przed chwilą, coś mi się zdawało. Nie ma fajnie. Ładuje się nam. O nie, nie lubię tak. Graj. Ja bym wziął na przykład jakiś, byłoby może lepiej. A, git. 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 Git, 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 git. Tak. Trzeba pamiętać, żeby nie nacisnąć ty, wtedy mi się wyłączy. Użyj oznaczenia celu, aby zneutralizować ukrycie wrogiego komandosa. Okej. Dobra. Ładujmy się trochę. Pewnie długo będzie się. Pies mój leży sobie na kanapie. Czyli moja suczka. Mój piękny piesek czarny. O, ja się przejdę się, przejdę się, przejdę się. Bo to Hero Style. O, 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 o. Okej, gramy. Oj, chyba przegrywamy, jak patrzę. Przegrywamy, a jak? Weszłem chyba, czekajcie, Polacy. Nie lubię, gdy Polacy są, bo wtedy mnie najczęściej to dziwi. Jestem zły. Dobra, trzeba ich porozwalać, ja tam pobiegnę. Samobójca, kurde. <laughs> Rozwalę go, rozwalę go, rozwalę cię, ciulu. Yeah, baby! Yeah!
Yes, baby. Tak, okej, idziemy. Pierwszy rozwalony, raz zginąłem. O, jednego zabiłem. Git nie pokazuje, że zginąłem. Git. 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 Lecie, ile razy nie zginął. Boże, przegrywamy. Samobójca! Ameno! Samobójca! Ca, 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 ca. O, dwa razy. Możecie liczyć, ile razy zginąłem, będzie fajniej. 10, 9. To przegraliśmy, czekajcie. <laughs> Heja. <laughs> Porażka, lol. Nacisnąć git, Boże, bo ja się boję, gdy naciskam T, to jest najgorsze. Nacisnąć T. Okej, guys. To co? Zaczynamy zabawę, taką prawdziwą, prawdziwą, real zabawę. Będzie nowa. Aha, aha. Drukarka mi się psuje. Ała! Ostatnie miejsce, mistrz. Ostatnie miejsce, czajcie. Okej, idziemy w... LOL! Jak mnie podrzuci, bo jedno HP dobrze, że zabrało. Pójdę tak od tyłu, będzie łatwiej nawet. O czego rozwalimy? Koksa, się cheatuje, kurna. Gdzie ta ciota? O, jakaś ciota mnie zabiła, niedorobiona. Jaki żal. Już dawno mogłem być strzelcem, ale nie można usuwać tych, jak to się mówi, bohaterów. Ja nie mam funców. Najgorsze to jest. I napiszcie mi w komentarzach, jak można nagrać gry przez PSP i przez Xboxa, bo mam Minecrafta na Xboxa, to będzie fajna zabawa. Nie. O, mam ścitowanego zioma. Ajo. O, czobos, czobo, bo, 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 da, da, jo, bo. Ha, pa, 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 pa. A nóż! Jakiś nóżek mnie zabił, nie ogar. Bo, wygrywam, niebieska rakieta, fajnie. Okej, dobra, walę to.
Mam aparat teraz na zębach i możecie mnie nie słyszeć. Walić to. O, gdzie te ciule są? Dobra. Samobójca! Cia, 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 cia. Zabijecie, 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 zabijecie. O. <laughs> Lol. <laughs> Nagie stopy, lol. 9, 18, 9, 9, 20, 20 FPS-ów, Boże. Jak on tam wlazł? Boże. <laughs> Co w ręku mam? <laughs> Co ja mam w ręku? No co, no co? Nie będę patrzeć tego, więc musicie mi napisać w komentarzach, gdy będą jakieś takie dziwne problemy, to musicie mi napisać. Yeah, baby! Ile zabiłem już tab? Jednego zioma, okej, a ciebie owal. Fauzję zabiłem. Pozdrawiam Fauzję, 18, jeśli to Polak. A i w poprzedniej pozdrawiam Assassino. Takiego zioma z Battlefield. Assassino chyba XD? Jakoś tak pozdrawiam go, jeśli to oglądasz. Mam cię w znajomych, możecie mnie zapraszać. Mój nick taki jak mam nick na YouTube. Przyjmuję wszystkich chętnych Polaków. Ja mam własną grupę. Tam w tytule jest błąd ortograficzny, żą. Kurde. Taki dziwnie napisałem. Napisałem rządzą, a nie rządzą. Polacy tam, Polacy rządzą? Tak, jestem właścicielem. Teraz idziemy pozabić ludzi. Tak. Nie, to ja potem tym już tego. To będzie taki niezbyt długi. Taki króciutki. Dlaczego? Bo to strasznie się długo przesyła. A ja muszę złazić, o żal. Zabiję tego zioma! Kutas. Dobra, to ja się z wami żegnam. Jestem Duda i do widzenia.